Cześć, tu Justyna z dietetycy.org.pl. Przed nami przedświąteczne wydanie skrótu badań naukowych. Oto 8 najważniejszych z nich. Zapraszamy. Dwa badania Penn University dowodzą prostych metod na polepszenie mikrobiomu. Garść orzeszków ziemnych lub łyżeczka ziół i przypraw. Obie te metody poprawiają jakość mikroflory jelitowej, zdaniem naukowców. Inne badanie wykazało, że konkretne korzyści dla mikrobioty może przynieść dodanie do diety soku z buraka. Badanie przeprowadzono na ochotnikach w ciągu 14-dniowego testu. A kiedy już mikrobiota będzie w lepszym stanie, może najdzie Was ochota na sport? Nowe badanie z Nature wskazuje, że tak się dzieje, gdy przeważają niektóre dobre bakterie. Tacy mieszkańcy naszych jelit aktywują nerwy, czego efektem jest większa chęć do ćwiczeń fizycznych. Niesamowite, prawda? Skoro o aktywności fizycznej mowa. Nowe badanie kliniczne nie wykazało korzyści dla zdolności poznawczych wynikających z ćwiczeń i mindfulness. Wynik przeczy częstym zdroworozsądkowym zaleceniom. Niemniej pamiętajmy, że sport w każdym wieku daje liczne inne korzyści zdrowotne. A jeśli nie sport, to może suplementacja. Metaanaliza wykazała jedynie nieznaczny wpływ kwasu foliowego na poprawę procesu zapamiętywania. Efekt pozytywny odnotowano wyłącznie dla niektórych grup i to w niedużym nasileniu. Okej, przejdźmy może do tego, co działa. Nowe badanie nad dietą śródziemnomorską, którą nasi dietetycy w tym tygodniu okrzyknęli najzdrowszą dietą, wspiera nie tylko zdrowie ogółem, ale również płodność. Kawa w ciąży jest na czarnej liście. Co innego, gdy dziecko już się urodzi. Kobiety cierpiące w ciąży na cukrzycę ciążową mają niższe ryzyko zapadnięcia na cukrzycę typu drugiego i mają lepszy profil metaboliczny, jeśli regularnie piją kawę. I ostatni dzisiejszy news. Badanie z Nature Neuroscience wskazuje, że kompulsywne objadanie występuje częściej u osób, które zmagają się z traumą z czasów dzieciństwa. Otwiera to kolejną ścieżkę dla psychodietetyków w poszukiwaniu przyczyn problemów u swoich pacjentów. I to już koniec na dzisiaj. Pamiętaj, żeby zostawić nam serduszko. Do usłyszenia za tydzień!